Witam w prezentacji i montażu dwudziestego drugiego numeru Trabanta sześćset jeden deLuxe od Hachette. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy oponę, wewnętrzną i zewnętrzną obręcz, kołpak, bęben hamulcowy, wkładkę dystansową i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy i zmontowaliśmy i przykręciliśmy trzecie koło. Po montażu części z dwudziestu dwóch numerów mamy zmontowane maskę, ściankę komory silnika z deską rozdzielczą i z kierownicą, przedni zderzak z tablicą, przednią część z grillem, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, nadkolami, trzema kołami, pojemnikiem na baterię i cztery podpory. Numer dwudziesty drugi. Na drugiej stronie mamy informację o wydawcy, zdjęcie modelu i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, instrukcję montażu i pokazaną płytę podłogową po montażu koła. Katalog Genex. Samochody bez kolejki. Od samego początku jednym z najbardziej poszukiwanych dóbr deficytowych w N R D były samochody. Własny przemysł samochodowy nie był w stanie zaspokoić stale rosnącego popytu. Nawet uzupełniony o import z krajów socjalistycznych, w konsekwencji powstała niekończąca się kolejka oczekujących, którą mogli sobie skrócić jedynie szczęśliwcy mających hojnych krewnych na zachodzie. Dostawy samochodów bez konieczności oczekiwania oferował katalog Genex. Już od początku lat sześćdziesiątych w katalogu Genex były oferowane samochody, pojazdy wewnętrznej N R D-owskiej produkcji dawały władzy przede wszystkim możliwości zarobienia cennych dewiz na pożądanych przez społeczeństwo towarach deficytowych. Przywódcy gospodarczy N R D akceptowali przy tym cynicznie fakt, że praktyka ta jeszcze bardziej wydłużała tak nieracjonalny czas oczekiwania dla pozostałych chętnych. Na sprzedaż przez Genex trafiła, oprócz zobowiązań eksportowych N R D, niemal jedna dziesiąta produkcji samochodów, co powodowało, że ilość dostępnych w kraju pojazdów coraz bardziej się kurczyła. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku wyprodukowano łącznie sto pięć sto siedem Trabantów sześćset jeden, z czego trzydzieści tysięcy przeznaczono na eksport, a siedemdziesiąt pięć tysięcy na sprzedaż krajową, zaś do dyspozycji przez Genex trafiło cztery tysiące tych pojazdów. Stosunek ten był jeszcze bardziej ekstremalny dla droższego samochodu osobowego Wartburg trzysta pięćdziesiąt trzy. Spośród pięćdziesięciu czterech tysięcy wyprodukowanych egzemplarzy tylko osiem tysięcy dziewięćset było przeznaczonych do sprzedaży w ramach zwykłej dystrybucji I F A, zaś siedem tysięcy trzysta samochodów trafiło do klientów Genexu. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem przez Genex było sprzedawanych corocznie od cztery tysiące trzysta do pięciu tysięcy czterystu Trabantów sześćset jeden. Jeden z pierwszych samochodów z gamy Genex był Trabant P sześćdziesiąt. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku jego wersja standardowa została wyceniona na trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt marek zachodnich. Ceny aut były zawsze wyższe na początku roku i obniżały się w kolejnych miesiącach, ponieważ całkowita cena zawsze zawierała roczny podatek od pojazdów. Zmniejszał się wraz z upływem roku. Pomimo nie-, niewielkiego postępu technologicznego w konstrukcji aut, ich ceny na przestrzeni lat znacznie poszły do góry. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku cena modelu standardowego wyniosła już około cztery tysiące czterysta D M, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym wzrosła do około pięciu tysięcy D M. W, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku za ostatni dwusuwowy liczono sobie aż siedem tysięcy pięćset D M. Mamy zdjęcie i informację, że Genex został uznany przez władze N R D za sposób na pozyskiwanie dewiz. Większość sprzedaży generowana by była przez zamówienia na samochody. Mamy zdjęcie i informację, że marzenie każdego obywatela N R D, własny samochód w garażu, katalog Genex oraz zachodnio-niemieccy krewni pozwalali marzenie to zrealizować w ciągu kilku tygodni, a nie po wielu latach oczekiwania. Mamy zdjęcie i informację, paradoks ekonomiczny. Genex eksportował krajowe wyroby na własny rynek, przy czym podatki i cło odpadały, ponieważ towar znajdował się już na terenie N R D.
Mamy zdjęcie i informację, że Genex to nazwa firmy Geschneigenis und Klein Exporter G M B H, która została założona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku na zlecenie rządu N R D. Mamy zdjęcie i informację, że początkowo katalog Genex oferował tylko produkty wschodnie, natomiast począwszy od lat osiemdziesiątych dostępne w nim było jednak wszystko, od żywności po samochody, a nawet domy, jak również towary zachodnie. Oferta pojazdów w katalogu Genex. Poza Trabantem i Wartburgiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w katalogu dostępne były tylko pojazdy z krajów socjalistycznych. Na przykład w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku oprócz Trabanta sześćset jeden i Wartburga trzysta pięćdziesiąt trzy W widniały również Skoda S sto, Moskiewicz czterysta dwanaście, Wołga M dwadzieścia cztery, Łady dwa tysiące sto jeden i dwa tysiące sto trzy oraz Barax B tysiąc. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku dodano r-, również zachodnie marki, tym początkowo różne modele Fiata, między innymi sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści jeden, Ritmo, Regata, Panda, Uno i Volkswagen Golf jeden. W latach osiemdziesiątych ofertę uzupełniły na, na przykład Volkswagen Golf dwa, Volkswagen Passat, Volkswagen T trzy, Mazda trzysta dwadzieścia trzy i Ford Orion oraz niemal egzotyczne prezentujące się w tym tle modele sportowe B M W serii trzy. Głównymi źródłami obrotu firmy pozostały jednak Trabant i Wartburg. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem przez Genex zostało sprzedanych około czterdzieści dwa tysiące Wartburgów trzysta pięćdziesiąt trzy i około trzydzieści dziewięć tysięcy Trabantów sześćset jeden we wszystkich wersjach. Trzecie miejsce w statystykach sprzedaży zajął Volkswagen Golf, pierwszy pojazd importowany z zachodu, który około trzynaście tysięcy sztuk znalazło nabywców. W czwartym miejscu znalazły się sowieckie pojazdy Łada w liczbie około jedenastu tysięcy egzemplarzy. Paczki walutowe tylko dla ogarniętych.
Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli część wewnętrzna ścianki komory silnika, pedały, przewody hamulcowe, mata podłogowa ścianki. Mamy informację, aby podzielić się opinią. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.